Czy przebudowa torowiska tramwajowego na Słomińskiego się już w pełni zakończyła? Czy wszystko jest gotowe? Zobaczmy to w dzisiejszym materiale z Tramwaj Kierunek Nowoczesność. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy P K P oraz bilety kolejowe.
Tramwaj Kierunek Nowoczesność. Witam Was tutaj, cześć, Awizonosz i zapraszam Was teraz na kolejny materiał z Tramwaj Kierunek Nowoczesność. Ponownie widzimy się na Słomińskiego, gdzie w teorii zakończyły się już wszystkie prace, ale czy w praktyce zobaczymy w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam też o planowanej inwestycji, która w tym miejscu będzie realizowana za jakiś czas. Jeżeli chodzi o Zarząd Dróg Miejskich w Warszawie i przesuwanie jezdni Słomińskiego pod wiaduktami Andersa, co tam się zmieni i jak to będzie mniej więcej wyglądać. Ale dobra, zacznijmy sobie od zawsze, jak zawsze od tego samego, czyli od przystanku Rondo Radosława, który znajduje się w tym miejscu i że w tym miejscu tutaj dokładnie zaczyna się cała inwestycja, jeżeli chodzi o przebudowę torowiska tramwajowego na Słomińskiego. Tu się rozpoczyna rozchodnik, tu jest nowa zielona trasa tramwajowa i tu jest nowy przystanek tramwajowy Baseny Inflancka. Został on przeniesiony na tą stronę skrzyżowania, aby było wygodniej przedostać się do samego centrum handlowego Arkadia, które jest po lewej stronie. Co jest istotne, w tym miejscu też pojawił się nowy przejazd rowerowy, którego wcześniej nie było. Sam przejazd rowerowy jest donikąd, w sensie no do centrum handlowego, natomiast nie zmienia faktu, że i zaraz za przejazdem jest oczywiście informacja, że dalej jest tylko wyłącznie część piesza. W ramach inwestycji też zostały budowane nowe przejścia dla pieszych, chociażby w tym miejscu z przejazdami rowerowymi i z tej uliczki parkingowej jest, pojawiła się tutaj nowa sygnalizacja świetlna. Teraz, żeby wyjechać, trzeba poczekać, odczekać swoje na sygnalizację świetlnej. Taka ciekawostka, która się pojawiła. Jest też przystanek autobusowy w tym miejscu przebudowany z nową zatoczką. I na dalszym odcinku widzimy rozdzieloną część pieszą, rowerową i oczywiście nowe torowisko tramwajowe, które jak widzicie ma rozchodnik w różnych kolorach zielonego. Naprawdę to ładnie wyglądało. Same ujęcia są sprzed kilku dni, oczywiście z listopada dwa tysiące dwudziestego piątego, co nie zmienia faktu, że jeszcze to było przed tym pierwszym atakiem zimy, także tu jeszcze jakiegokolwiek śniegu w tym miejscu nie widzimy. Tymczasem dolecieliśmy do przystanku Dworzec Gdański i w tym miejscu możemy zobaczyć, że te przystanki no, są wąskie, zwłaszcza przystanek tramwajowy w kierunku Targówka. Co jest istotne, to się zmieni. Te przystanki mają być przebudowane, natomiast nie w ramach tej inwestycji, a w ramach kolejnej inwestycji realizowanej przez Zarząd Dróg Miejskich w Warszawie, bo wtedy tu się trochę więcej zmieni. Aktualnie została zrealizowana przebudowa w starym mniej więcej przebiegu, jeżeli chodzi o całą trasę tramwajową. Tory zostały w tym miejscu co prawda rozszerzone, ale cały czas są na betonowych w tym miejscu podkładach. Dlaczego? Dlatego, że w tym miejscu układ torowy będzie się zmieniać. Tory tramwajowe mają być przeniesione w tym miejscu na prawą stronę, pod wiaduktem. Będą razem obok siebie, a nie rozdzielone pomiędzy filarami w tym miejscu wiaduktów ulicy Andersa.
W związku z czym po prostu tory będą obok siebie, będzie można przebudować same przystanki, trasa będzie bardziej na wprost, a jezdnia ulicy w tym miejscu Słomińskiego będzie musiała być również przebudowana. To jest zadanie, które będzie za jakiś czas realizować Zarząd Dróg Miejskich w Warszawie. Kiedy dokładnie, nie wiem tego jeszcze. Postaram się Wam to powiedzieć, jak będę mieć sposobność się dopytać o to. Natomiast taka ciekawostka, że to w tym miejscu jest planowane, dlatego w tym miejscu są betonowe podkłady i to jeszcze tam będzie w przyszłości przebudowane. Tymczasem w tym miejscu mam przystanek tramwajowy i autobusowy Bonifraterska, który został zlikwidowany podczas tej inwestycji i on już nie był wykorzystywany przez tramwaje. Autobusy mają tylko wyłącznie jedną w tym miejscu wiatę z przystankiem, która jest wykorzystywana okazjonalnie, nawet już autobusy nocne, z tego co pamiętam, tu się nie zatrzymują. Ostatnio tutaj zatrzymywały się autobusy zastępcze za tramwaje podczas zamknięcia tej trasy tramwajowej. Tymczasem aktualnie dolatujemy do tego, co się dzieje w tym miejscu. Mianowicie tutaj możemy zaobserwować, że są realizowane prace, a właściwie zakończyły się prace przy przebudowie całego tego skrzyżowania, ale tutaj bardziej to było realizowane w ramach remontu, a nie samej przebudowy. To było realizowane własnymi siłami przez tramwaje warszawskie i na całym tym odcinku mamy już prawdopodobnie w pełni zrealizowany rozchodnik. Rozchodnik się kończy zaraz za samym przystankiem tramwajowym Park Traugutta. Aktualnie w tym miejscu Zarząd Dróg Miejskich w Warszawie przebudowuje te przejście dla pieszych. Tramwaje warszawskiego je przebudowały w ramach infrastruktury podziemnej i przygotowały miejsce pod sygnalizm świetlny, a teraz Z D M buduje w tym miejscu sygnalizm świetlną. Jeżeli chodzi o przejście dla pieszych, jak widzicie, tutaj są przejścia przez trzy pasy, naprawdę całkiem dużo. I w związku z tym w tym miejscu wszystkie przejścia dla pieszych będą w pełni osygnalizowane, aby po prostu to było zgodne z aktualnymi względami bezpieczeństwa. Jest to dobra informacja, bo faktycznie tutaj przechodzenie czasami w różnych godzinach może być niebezpieczne i jest to jedno z najbardziej niebezpiecznych skrzyżowań w teorii w Warszawie, jeżeli chodzi o klasyfikację. Co jest ciekawe i co jest istotne, same przystanki w tym miejscu zostały przebudowane, jeżeli chodzi o tramwajowe przystanki. Mają nową pełną płytę peronową, nie mają schodków, żeby dostać się do przejścia dla pieszych w tym miejscu. No i na jednym i drugim przystanku są sensownie w tym miejscu rozłożone wiaty przystankowe. Też jak widzicie jest tutaj piasek do akcji zima. W tym miejscu jest przejście dla pieszych do przystanku autobusowego, który będzie już został teraz przebudowany, a tu mamy fragment rozchodnika, którego jeszcze nie było podczas nagrywania tej inwestycji. W tym miejscu kończy się zielona trasa tramwajowa. Jest zaraz przed zawrotką właśnie jest koniec rozchodnika, a w tym miejscu to jest torowisko na tłuczniu. Tak tutaj to pozostanie z uwagi na to, że to jest pochylnia, zjazd do tunelu, a właściwie po prostu na dolną część mostu gdańskiego. W tym miejscu nie zostało to zrealizowane w formie rozchodnika. Szkoda, że to nie jest pełnoprawna podbudowa betonowa do główki szyny. Byłoby to łatwiejsze z wjazdem dla służb w sytuacji, gdyby coś się działo w moście gdańskim. Natomiast tak to zostało zaplanowane, jeżeli chodzi o całą inwestycję. A tu, tu mamy bardzo ciekawe schody. Widzieliście kiedyś te schody, albo korzystaliście z nich? One są ciekawe, bo nie mają żadnej swojej podpory. To jest jedno z tych dzieł, które znajduje się na samym moście gdańskim. Ale ogólnie most gdański, moim osobistym zdaniem, jest jednym z ładniejszych obiektów mostowych. Dużo ładniejszym niż most południowy czy północny, Natomiast co jest istotne, no to tramwaje jadące pod jezdnią i obok jeszcze most przy Cytadeli. Naprawdę całkiem ładna, całkiem ładnie prezentujący się obiekt mostowy w tym miejscu nad Wisłą. Coś ciekawe, na samym moście po jednej, po drugiej stronie są realizowane prace przy przebudowie infrastruktury rowerowej i pieszej. W tym miejscu chociażby widzimy, że jest, została zerwana stara powierzchnia i jest realizowana przebudowa drogi rowerowej zjeżdżającej z mostu Gdańskiego w układ rowerowy na dalszym odcinku wzdłuż właśnie Słomińskiego. Co jest ciekawe, czego w tym materiale nie pokażę wam, bo aż tak daleko nie latywałem, to na samym rondzie Starzyńskiego, gdzie miałem okazję być chwilę przed nagraniem tego materiału, na rondzie Starzyńskiego również były realizowane prace przy przebudowie infrastruktury rowerowej. Tam to jest połączone z budżetem obywatelskim, jak i również z inwestycją, inwestycją realizowaną przez Z D M, więc taka ciekawostka, że tam coś się w tym momencie teraz dzieje, więc uważajcie, zima naciągnęła i faktycznie teraz są realizowane prace na drogach rowerowych w tym momencie, bo jest trochę mniejszy ruch, chociaż i tak czasami korki spotykam jeszcze, no może nie jak pada śnieg. A tymczasem w tym miejscu mamy stację Warszawa Gdańska. I już jak oczywiście Warszawa Centralna została oddana do użytku ponownie, to w tym miejscu peron drugi został rozkopany i jest całkowicie zamknięty. Teraz z niego nie odjeżdżają pociągi, trwają prace przy budowie nowych zadaszeń, ale więcej o tym będę mówić już na początku grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego, gdzie tutaj się oczywiście pojawię w ramach kolejnego materiału z, tra- z warszawskiej średnicy dwa tysiące pięćdziesiąt prosto z Warszawy Gdańskiej. A dalej, dalej ponownie zielona trasa tramwajowa. No i trzeba przyznać, że Słomińskiego naprawdę teraz ładnie się w tym miejscu prezentuje. Liczę, że jakimś taborem zabytkowym będziemy mieli okazję się przejechać w tym miejscu. Nie wiem, czy na Mikołajki, ale może na jakąś inną okazję, żeby zobaczyć z bliska, jak ta trasa tramwajowa wygląda prosto z kabiny motorniczego właściwie. No bo tak w tradycyjnym, nowoczesnym taborze tego nie ma możliwości oczywiście zrealizowania. A tymczasem, jeżeli taki materiał wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej materiałów, kliknijcie przy subskrybuj i ten dziwny dzwoneczek. Jak zawsze zachęcam was do zostanienia Patronem Awizonosza, Patronite ukośnik Awizonosz. E, mieliście już film z przelotu nad tą całą inwestycją i raczej nie planuję kolejnych materiałów z tramwaj kierunek Nowoczesność, jeżeli chodzi o Słomińskiego, pomijając materiał, w którym podsumowujemy sobie po prostu całą inwestycję. Wam pokażę, jak to wyglądało przed przebudową i jak to wygląda teraz. Oczywiście poczekamy, aż ten rozchodnik do końca dociągną. Natomiast sama przebudowa w tym miejscu przejazdu pod wiaduktami Andersa będzie później, to będzie realizowane zadanie przez Zarząd Dróg Miejskich Warszawy, a nie przez tramwaje warszawskie. No i osobiście liczę, że przystanki na Dworcu Gdańskim, jeżeli chodzi o zejścia do metra, będą tak poprzestawione, żeby było wygodniej i żeby była po prostu większa przestrzeń od samego wejścia do metra do krawędzi peronu tramwajowego, żebyśmy po prostu się nie musieli tam czasami przeciskać, bo w niektórych przypadkach tak to ostatnio miało również miejsce. No i też liczę, że kiedyś w tym miejscu powstanie brakujący prawoskręt w tym miejscu ze Słomińskiego tramwajowy, wjeżdżający oczywiście na górę, żeby dało się dojechać na Marszałkowską. Oczywiście to jest marzenie ściętej głowy, głowy, ale może, może kiedyś to uda się zrealizować. A tymczasem do zobaczenia wkrótce w kolejnych materiałach na moim kanale. I nie wiem, czy wiecie, ale Most Gdański w teorii jest e, częścią obwodnicy śródmiejskiej, która nie jest pełna, nie została zrealizowana po stronie praskiej, ale kiedyś powstanie. Dlatego między innymi znajdują się wiadukty nad samym rondem Starzyńskiego, zjeżdżając z mostu Gdańskiego w kierunku Targówka, bo tam właśnie dalszy odcinek miał być od ronda Żaba przez Aleję Solidarności wzdłuż torów i jadąc prosto przez Targówek Fabryczny do ronda Wiatraczna i z tunelem pod rondem Na który to tunel chyba już raczej nigdy nie powstanie, bo miał być pod stacją metra albo nad stacją metra M trzy. Różne były koncepcje, co nie zmienia faktu, że prace dokumentacyjne tam są realizowane, są różne warianty robione, a w praktyce, w praktyce dalej czekamy, co ostatecznie z tego wyjdzie. I nawet rok temu ponad nagrałem materiał na temat tej inwestycji, czyli obwodnicy śródmiejskiej po stronie praskiej, ale do dzisiaj jeszcze się nie pojawił. Może, może w grudniu uda mi się go odkopać i dla Was go przedstawić, żebyście wiedzieli, jak to ma wyglądać, jakie są koncepcje na te odcinki poszczególne i czy to będzie realizowane i jakie są aktualnie planowane terminy. Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć, żeby ten kiedyś materiał jednak się pojawił na moim kanale. I teraz może w grudniu. Cześć!